Szanowni Państwo, dzisiaj jest 16 września, dzień właśnie Wigilia, dzień przed uroczystościami, które będą w całej Polsce i w Krakowie również, upamiętniające 82. rocznicę napaści Rosji Sowieckiej na Polskę w 1939 roku. Serdecznie pragnę Państwa przywitać w tym miejscu, które od 1981 roku jest miejscem spotkań i okazywania czci ofiarom komunizmu, patriotom. Tutaj w stanie wojennym postawiliśmy krzyż brzozowy, który SB wyrywało, a myśmy zakładali z powrotem. To było takie mocowanie, jeśli pamiętam, że później był napis: tu stanie pomnik ofiar komunizmu. Był zdjęcie księdza Jerzego Popiełuszki. Ja tutaj, pani redaktor, dzisiaj mówię, las świateł, który sięgał do połowy tej przestrzeni, gdzie w tej chwili jest kostka. Pamiętacie Państwo takie wyciśnięte na asfalcie miejsca po tym upamiętnianiu. Jest to symboliczna mogiła, pomnik ofiar komunizmu. Dzisiaj to szczególne <clears throat> miejsce ma sens przy upamiętnianiu wszystkich, którzy w obronie zarówno od 1 września, jak i później po 17 września, gdy z drugiej strony zaatakowali Rosjanie, żeśmy się bronili. Serdecznie witam wszystkich. Witam przedstawicieli Urzędu Wojewódzkiego, pana dyrektora generalnego Szymona Szczelichowskiego, panią dyrektor Instytutu Pamięci Narodowej Cecylię Radoń. Witamy pana Marcina Tatarę, młodzież, przedstawicieli OHP. Przepraszam bardzo, jeżeli kogoś bym nie wymienił. Oraz jest z nami zawsze obecny, przewielebny ksiądz Jerzy Pająk, opiekun środowisk niepodległościowych i kombatanckich. Bardzo prosimy, by ksiądz Jerzy mógł zmówić modlitwę. Później planujemy kilka słów, po czym oddamy cześć tak samo przy Pomocy poezji poświęconej tym tragicznym chwilom złożymy kwiaty. Bardzo prosimy księdza Jerzego Pająka.
Szanowni Państwo, pomnik symboliczny, symbol, ale treść tego symbolu jest rzeczywistość, rzeczywista. To są właśnie ci wszyscy, którzy oddali swoje życie za najwyższe wartości. Bóg, honor, ojczyzna. To ci, którzy nie złożyli broni, nawet gdy wojna się skończyła, ale walczyli właśnie o te najwyższe wartości, o ojczyznę wolną, suwerenną, niezależną, można powiedzieć swoją polską. I my dzisiaj tutaj ich wszystkich chcemy wspomnieć. Jest to niemożliwe, bo nawet nie wiemy o niektórych, gdzie leżą, gdzie mają swoje miejsce ostatniego spoczynku. Ale oczywiście Bóg wie i dlatego Jemu zanosimy naszą modlitwę za tych wszystkich, za te wszystkie ofiary komunizmu, ale również wszystkich, którzy walczyli o wolność ojczyzny, oddali swoje życie i chcą żyć w naszej pamięci także. Bo u Boga wiadomo, że żyją, ale chcą żyć w naszej pamięci. Stąd modlitwa. Wszechmogący, miłosierny Boże, stając dziś przed symboliczną mogiłą, pomnikiem ofiar komunizmu, powierzamy Ci tych, którzy w obronie niepodległej Polski zostali niesprawiedliwie i okrutnie skazani, zamordowani przez władze komunistyczne, czy to w więzieniu Mokotowskim w Warszawie, czy przy ulicy Montelupich, czy w wielu innych miejscach tortur i kaźni. Ty, Panie, wiesz, że walczyli w słusznej sprawie, że jedynym ich pragnieniem była wolna, niezawisła Polska. Polska, za jaką przelewali krew na wszystkich frontach świata. Dlatego nie mogli iść na współpracę z okupantem, który niesprawiedliwie zagarnął pół Polski i dokonywał czystek etnicznych, a potem narzucił antypolski system.
To był główny powód, że wielu Polaków postanowiło kontynuować czynną walkę w lesie bądź w innych formach konspiracji. Dziś po 82 latach od agresji Rosji Sowieckiej na Polskę prosimy Cię, Panie, przyjmij do swojego królestwa naszych braci i siostry, którzy przepojeni najwyższymi wartościami, Bóg, honor, ojczyzna, doznawali niesłusznej kaźni. Przyjmij również tych wszystkich, którzy w nieludzki sposób ginęli na kresach południowo-wschodnich, tylko dlatego, że byli Polakami i że byli u siebie. Nas wszystkich tu zgromadzonych ustrzeż od nienawiści, chęci zemsty i wrogości. Naucz nas przebaczać i modlić się za nieprzyjaciół. Pamięć zaś o tych bolesnych wydarzeniach przemieniaj w nas w mądre i roztropne zawieranie partnerskich umów z innymi narodami. Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa, Królowo Polski, Tobie zawierzamy cały świat i wszystkie nasze sprawy osobiste, rodzinne i ojczyźniane. Ucz nas postępować według tego, co mówi w Ewangelii Twój Syn, Jezus Chrystus. A wtedy więcej będzie miłości, więcej sprawiedliwości i więcej pokoju. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Zapłać.
Bardzo prosimy panią dyrektor Radoń, panią dyrektor Instytutu Pamięci Narodowej w Krakowie o kilka słów.
Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w dniu szczególnym, ale również w miejscu szczególnym. Na części starej cmentarza Rakowickiego, w miejscu, gdzie każdy kamień, każda tablica na nagrobku mówi nam o historii, historia, która dotyczy nas bezpośrednio. Spotykamy się w miejscu pomników, które również przypominają nam te ciężkie chwile w życiu narodu polskiego. Spotykamy się dzisiaj przed pomnikiem ofiar komunizmu.
I w tym miejscu i w tym czasie należy wspomnieć o wszystkich, zarówno tych, którzy zginęli walcząc w rewolucji bolszewickiej, o ofiarach wojny polsko-bolszewickiej 1919-21, o ludziach, którzy zginęli w walce o nasze granice, o ofiarach operacji NKWD, o wszystkich ofiarach z lat 39-45, o ofiarach naszego rodzimego komunizmu, o żołnierzach, o ofiarach, którą złożyli żołnierze podziemia niepodległościowego, o buntownikach z lat 70, 76, 56. I musimy wspomnieć również o tym, którzy zginęli w latach 80., wtedy, kiedy wydawało nam się, że Polska już będzie wolną ojczyzną. Musimy pamiętać w tym miejscu też o księżach, dzięki którym wielu ludziom walczącym o naszą wolność udało się przetrwać te najcięższe chwile. Szanowni Państwo, chciałabym jeszcze zaznaczyć jedno. Jednym z działań Instytutu Pamięci Narodowej jest odnajdywanie miejsc pamięci Polaków, którzy zginęli walcząc o naszą niepodległość. W 2016 roku, kiedy została zmieniona ustawa o Instytucie Pamięci Narodowej, gdzie rozszerzono ten okres poszukiwań pierwotny 44-56 do lat 1919-90, cały czas Instytut Pamięci Narodowej w osobie profesora Szwagrzyka, pod którego auspicjami znajduje się Biuro Poszukiwań i Identyfikacji, prowadzi na terenie Polski i poza naszymi granicami poszukiwania tych, którzy zginęli za naszą wolność. I tutaj chciałabym podziękować wszystkim i przypomnieć to, co mieliśmy piękną uroczystość 2 dni temu w Krakowie, gdzie na nowej części cmentarza powstała niejako z inicjatywy Instytutu Pamięci Narodowej przy współudziale Urzędu Wojewódzkiego kwatera wojenna, na której będą spoczywać ci, których odnaleźliśmy i których z czcią i właściwością pochowaliśmy. Na sąsiedniej części cmentarza jest Panteon Narodowy z pomnikiem pamięci synom ojczyzny i tam pochowaliśmy 14 września, czyli 2 dni temu, księdza Gurgacza, kapelana polskiego. Pochowaliśmy Zajączkowskiego i Kłaputa. Dzisiaj w małej miejscowości pod Szczecinem chowamy Antoniego Wąsowicza.
Myślę, że wręcz jestem tego pewna, że Instytut Pamięci Narodowej dołoży wszelkich starań, aby wszyscy ci, którzy oddali swoje życie za to, żebyśmy żyli w wolnym kraju, w wolnej Polsce, będą odszukani, zidentyfikowani i z należytą czcią pochowani. Dziękuję.
Bardzo serdecznie, bardzo serdecznie dziękujemy Pani dyrektor. Po tych słowach refleksje mi się nasuwają wciąż, ponieważ właśnie w tym miejscu, gdy w 1995 roku doszło, że ten krzyż brzozowy został zamieniony tą symboliczną mogiłą, to jest nadal żywa historia, marsz pokoleń walczących o niepodległość, tożsamość. Rodzicami chrzestnymi mieli być Irena i Julian Włosikowie, czyli Bogdana Włosika, który w tej chwili miał około 60 lat, to był 19-letni chłopak, oraz ksiądz Peszkowski, który ten jedyny, który uciekł z transportu do Katynia. Więc to jest naprawdę dla nas bardzo, bardzo znaczące i miejsce, i moment. Bardzo prosimy Irenę Kondraciuk, by poezją przybliżyła nas nam.
Kogo pytać, jeśli nie tych dołów, gdzie rzędami pokładli się śpiąc? Za nich nikt odpowiedzieć nie umie, ani wiersz, ani wódz, ani ksiądz. Oni jedni wiedzą, co to znaczy. Oni jedni mają prawo rzec, że nie można było inaczej, tylko trupem od Sowietów lec. Czy słyszysz mowę tych mogił? Tutaj, w ojczyźnie i na całym świecie. Czy słyszysz ostatnie słowa tych, co w wrogiej ziemi złożyli swe życie? Czy słyszysz tęsknotę serc tych, co się po polach bitew tułali, z nadzieją zmartwychwstania tej ziemi? Czy słyszysz zza grobu słowa pieśni pacierzem przeplatane? Czy widzisz te łzy, cierpienie i krew wsączoną w ziemię ojczystą? Dlatego wołam i proszę, ucałujmy tę ziemię jak ręce ukochanej matki. Autorem jest ojciec Zima.
Antoni Wiatr. Relikwie Katynia. Wasza krew święta płynęła jak rzeka i nie zastygła, by budzić sumienia, ażeby bestie przemienić w człowieka i aby światłem dobra na wieki cała rozjaśniała ziemia. Pieczęć karminu na smoleńskiej trawie dopowie prawdę o katyńskim lesie. Wbrew tańcom chocholim i obłudy wrzawie, Polsce, światu i pokoleniom świadectwo historii przez wieki poniesie.
Proszę Państwa, chciałem bardzo podziękować, bo jutro na uroczystościach na Wawelu i przy Krzyżu Pamięci Narodowej, czyli przy Krzyżu Katyńskim, będą delegacje szkół. Tutaj są przedstawiciele, jak wspomniałem.
Któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Wołamy z wszystkich stron do Ciebie, o polski dach i polską broń. O Boże, stróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O usłysz, Panie, skargi nasze, o usłysz nasz tułaczy śpiew. Z nad Warty Wisły samu Bugu, męczeńska do Cię woła krew. O Boże, stróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj.